Hej, siemanko ludziska, dzisiaj y, będziemy grać znów granie i to samo, wiecie co? Pokażę wam, jak będzie się zainstalować, ok? Dobra, włączacie to, pobieracie to. Y, bez Wi-Fi możecie też to pobrać, spokojnie. Może będziemy grać dzisiaj w tym odcinku, zobaczymy. To pobieracie. Możecie te skin, a ja nie chcę, może w następnym odcinku. Te dwa miałem pobrane, ale to kiedyś pobierałem, bo muszę to pobrać kiedyś. Tak, klikacie map i install, to biało. Reklama solki. Co? Włączacie Minecrafta. Ta? I poziomu to będzie takie jak pip, pip, to czyli macie, patrzcie. No i tak to ma jest. Nie wiem, czy to przejdziemy w tym odcinku, ale jeszcze wam coś pokażę. Aj, dobra. Yy. Nie, kurde, zrobię małe cięcie, sorry. Okej, jestem. Dobra. Yy, zaraz nie będziemy dzisiaj tego tak przychodzić, ale potem wam pokażę, jak to, jak to się nazywa. A, tak, włączacie, wyłączacie Wi-Fi. Wi-Fi. Będziecie jeszcze raz. O, musicie wziąć niestety, jak chcecie to grać. Tak, kontynuuj i będzie się wam ładować. To szybko mi się załaduje, nie będę robić cięcia. Potem może się dobrze będzie bardzo. Ładuje się, ładuje. No i macie. Widzicie? A jak schować, musicie odsunąć tą mapę. Potem jeszcze raz ją, yy, no, skasować, zainstalować. Będziecie jeszcze raz to grać, ale pokażę wam. Eee, dobra. Co widzicie? Eee, to odsuwacie jak chcecie, ale nie będę odsuwiwał. Odsunąć, znaczy. Eee, no to będzie niedługo, muszę, tak, nie będziemy to grać dzisiaj i pokażę wam, jak się to instaluje. Aj, kliknę to. Mm, sorry, że <laughs> to nagrywa, dobra. Klikacie sklep Play. Napiszcie. Minecraft. Y, tak, tak, y, tam chciałem kilka granny. Aj, zapomniałem. <laughs> Zapomniałem. Dobra. Y, jeszcze raz, Minecraft granny. Ok, gdzie to mam? Tu mam zainstalowane. Poszukamy to. O, tam gdzie jest ten zombiak ten, który ma tak oczy, to jest to, to jest moje je to. Naprawdę gra jest spoko. Możecie na Crafting and Building, patrzcie, to tak, no, instalujecie, potem tam włączacie i będzie. Patrzcie, wszyscy się tak cieszą z tego. E, to już było na tyle, to elo.